Dzień dobry, witam Was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z jogą i asanami, które mogą wspomagać konkretne dolegliwości bólowe lub chorobowe. A na jakby dzisiejszy temat dalej jest powiązany z nerwicą serca i dzisiaj mamy kolejną asanę, która może nam wspomóc przy tych dolegliwościach. Przypominam, że mogą być to jakieś różnego rodzaju przeżycia powiązane, powiedzmy, z jakimiś traumatycznymi wydarzeniami, czyli śmierć bliskiej osoby. Może być to rozstanie na przykład z partnerem, partnerką, jakieś trudne sytuacje w domu, w pracy, jakieś trudne sytuacje w rodzinie, które po prostu wpływają na nasze ciało i psychikę w taki sposób, że nie jesteśmy w stanie po prostu nad pewnymi rzeczami zapanować i sobie nie radzimy, i w takich sytuacjach warto jest skorzystać właśnie z ćwiczeń, z oddechów, z medytacji, nie uciekać do żadnych używek, czy już od razu powiedzmy do jakiejś farmakologii, może to nas wspomóc, ale jak najbardziej, jeżeli szczególnie do tej pory nie ćwiczyłeś, to polecam Ci, żebyś spróbował, spróbowała i po prostu dała sobie szansę. Sama jestem też po trudnych przeżyciach, tylko powiedzmy rozwód i jakieś tam trudne przejścia związane ze związkami, ale też śmierć bliskiej osoby, czyli mojej mamy, co było dla mnie bardzo traumatycznym przeżyciem. I właśnie dzięki ćwiczeniom, oddechom i medytacji jestem w stanie w miarę normalnie funkcjonować, aczkolwiek gdzieś jakby brak tej osoby, tęsknota, są dni po prostu, kiedy to wraca i doskonale sobie zdaję z tego sprawę, że możecie powiedzieć, że niektóre sytuacje naprawdę Was przerastają i są dla Was nie do zniesienia. Owszem, tak może być, tak jak mówicie, ale no jakby nie jest to po prostu powód, żeby się poddać i żeby no, stracić totalnie radość jakby z życia. Jesteśmy w stanie z tego wyjść, gwarantuję Wam to. Sama też nad tym pracuję cały czas, nad takimi momentami, kiedy właśnie przychodzi kryzys, bo jednak no, pewne zdarzenia typu właśnie śmierć bliskiej osoby, czy jakaś choroba, która do nas przychodzi, czy jakieś bolesne rozstanie, czasami to są takie rzeczy, które w większości przypadków jakby nie zależy to od nas, dlatego poprzez pewną pracę nad sobą, ćwiczenia i właśnie te oddechy, medytacja, jesteśmy w stanie dużo jakby zmienić w naszym podejściu ogólnie do rzeczywistości, nawet dlatego jakby ta praca z głową też jest tutaj bardzo istotna. Możemy skorzystać z pomocy innej osoby, psychologa, czy terapeuty, czy coacha, ale przy okazji ta nasza własna praca wewnętrzna z ciałem, czy w grupie, czy solo, jest tutaj bardzo niezbędna i potrzebna, bo Nam się wydaje, że po prostu wszystko się kończy, świat się wali, a tak naprawdę osoby z zewnątrz, a szczególnie osoby, które są wykwalifikowane do tego, mogą naprawdę udzielić nam takiej pomocy, że po prostu zaczniemy patrzeć na świat inaczej i zobaczymy, że jest jeszcze to światełko w tunelu, że tak naprawdę czasami odejście właśnie jakiejś osoby, niekoniecznie mówię tu o związku, ale śmierć bliskiej osoby, dzieje się nie bez powodu i ma czegoś nas nauczyć albo jakby otworzyć jakieś powołanie nasze, które mamy w życiu wykonywać i działać na przykład na rzecz ludzkości. Można wiele rzeczy tak naprawdę odkryć poprzez śmierć tej drugiej osoby. Ja to cały czas też badam. Zaraz w październiku minie 2 lata, od kiedy zmarła moja mama i dlatego też z takim tematem właśnie tutaj do Was przychodzę, żeby Was wspomóc w tym, w takich trudnych sytuacjach, że jesteśmy w stanie tak naprawdę wiele zrobić i nawet jak są te krytyczne momenty, pamiętajcie o tym, że tak czy siak są gdzieś wokół nas blisko te osoby, jeżeli nie jest to rodzina, są jakieś nawet pojedyncze osoby, które będą w stanie nam pomóc, tylko trzeba po prostu w tych momentach nie uciekać od rzeczywistości, nie uciekać od ludzi. Czasami wręcz warto nawet przez chwilę tak owszem pobyć samemu i próbować zrozumieć te emocje, ale w wielu przypadkach jest potrzebna ta pomoc, nawet zwykła rozmowa z tym drugim człowiekiem, który nam po prostu pewne sprawy wyjaśni i pomoże nam wyjść z tego dołka, więc dlatego też przychodzę do Was z takim tematem, bo jak rozmawiam sobie teraz też tak z różnymi ludźmi, nawet przez wakacje miałam okazję, jest naprawdę dużo ludzi, którzy potrzebują pomocy, tej psychologicznej, czy nawet zwykłej rozmowy, takiego zwykłego ciepła i wsparcia, ponieważ nasze życie teraz jest naprawdę trudne, życie pędzi do przodu i nawet sobie nie zdajemy sprawy, ile ludzi wokół nas, którzy się uśmiechają i wyglądają, jakby byli zadowoleni i szczęśliwi, jakby wszystko się układało, jakie mają problemy i tak naprawdę nie chcą nikomu o tym mówić, bo się po prostu boją i wolą jakby sami być z tymi swoimi traumami, z tymi swoimi problemami, a doprowadza to często do stanów właśnie depresyjnych, a nie daj Boże czasami i do samobójstwa, bo różne sytuacje słyszymy, widzimy, dlatego bardzo, bardzo przychodzę do Was z takim swoim sercem głębokim, żeby zachęcić Was do tego, żebyście właśnie w takich momentach zwracali się o pomoc i szukali tej pomocy i spróbowali właśnie tych ćwiczeń fizycznych, a szczególnie jogi i oddechów tak samo.
Bo dużo właśnie tych stanów napięć wynika właśnie z tego, że blokujemy w sobie te spięcia, a poprzez oddech możemy te spięcia z siebie wypuścić, rozluźnić ciało. A żeby prawidłowo też oddychać, często są właśnie potrzebne wcześniej ćwiczenia, a joga może w tym pomóc. Dlatego dzisiaj też kolejna asana, która może właśnie wspomóc w tych traumatycznych sytuacjach. Możecie wykonać sobie, oczywiście trzeba, a nie możecie wykonać wcześniej rozgrzewkę, a po rozgrzewce polecam właśnie jeszcze wykonać sobie parę oddechów i często po prostu nawet chwilę poleżeć i zrobić sobie krótką medytację, tak żeby pogłębić relaks. Dzisiejsza pozycja to jest halasana, czyli pług. Do tej pozycji kładziemy się na plecy, układamy ręce wzdłuż ciała. Teraz przenosimy stopy do tyłu za głowę. Dłoń zostają na plecach, można przełożyć sobie na matę. Jeżeli nie jesteś w stanie położyć nóg za głowę, zostawiasz nogi w górze. Można też podłożyć sobie z tyłu na przykład jakąś poduszkę czy parę poduszek lub krzesło, tak żeby położyć po prostu stopy z tyłu na krzesełku lub właśnie tych poduszek. Zostajemy tak na chwilę na parę oddechów. Kto jest w stanie, to może sobie przenieść nogi raz na prawo, raz na lewo. I powolutku później wychodzimy z pozycji na końcu stopy i układamy sobie dłonie grzbietem na dół. A na dzisiaj Wam, kochani, serdecznie dziękuję. Pozdrawiam Was gorąco i widzimy się już w kolejnym nagraniu. Pa, pa!